Centrum handlowe wydaje się być dość nietypowym miejscem na wystawę zdjęć pokazujących nasze miasto sprzed wojny, jednak jak przekonują organizatorzy, historii można uczyć się w różnych miejscach.
Ta wystawa jest pewnego rodzaju ewenementem, bo z moich informacji tak wynika, że to jest pierwsza tak duża wystawa zdjęć powojennego, przedwojennego Szczecina. I proszę zauważyć, że ona jest w takim miejscu, gdzie dotrze też do ludzi, którzy na co dzień nie bywają w muzeach, nie bywają w jakichś miejscach, gdzie tego typu wystawy są organizowane.
Wystawa prezentuje 300 zdjęć miasta sprzed II wojny światowej oraz animacje Przemiany z Szczecina, które ukazują różnice między współczesnym a dawnym Szczecinem. Realizacja projektu nie była łatwa, ponieważ wymagała cierpliwości, wnikliwości oraz precyzji.
Przemiany Szczecina to jest cykl, który polega na tym, że on wybierał poszczególne zdjęcia przedwojenne i starał się znaleźć miejsce, z którego ten człowiek przedwojenny zrobił zdjęcie. Dokładnie w tym samym miejscu stanąć i tak samo objąć kadr.
Wystawa cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem zarówno młodszych, jak i starszych osób, które odwiedzają Centrum Handlowe Galaxy. Obojętnie nie przechodzą również wycieczki z zagranicy, szczególnie te od strony zachodniej.
Wczoraj były jakieś wycieczki z zagranicy, z Niemiec i po prostu całymi grupami zatrzymywali się przy tych zdjęciach i je oglądali. Tak wystarczy się teraz rozejrzeć, też ludzie to oglądają z zaciekawieniem.
Szczecin znamy, jednak znamy go z czasów obecnych, z ulicą Wyszyńskiego, Placem Rodła czy Aleją Wyzwolenia. Dzięki wystawie poznajemy Szczecin dawny, ten, którego większość z nas nie znała. A to jest ciekawa lekcja historii, często dużo ciekawsza niż te, które mieliśmy w szkołach.
Czasami taka animacja więcej daje w wyobrażeniu, jak to miasto się zmieniło, niż najlepsza habilitacja napisana przez kogoś, kto gdzieś tam nad tą pracą kilka lat siedział, analizował materiały archiwalne.
Wystawa została zorganizowana z okazji 67. urodzin miasta. Dla tych, którzy nie mieli jeszcze okazji jej zobaczyć, dobra informacja. Zdjęcia Szczecin minionych lat będzie można oglądać w Centrum Handlowym Galaxy do 10 sierpnia.